Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji ultra i światłowodów w Twoim domu.
XIX-wieczne lampy naftowe, zegary i rzeźby zgromadzone zostały na jednej wystawie. Około 50 takich wyjątkowych egzemplarzy dostępnych jest do oglądania w Miejskim Ośrodku Kultury w Piastowie. Eksponaty pochodzą z prywatnej kolekcji Adama Wojtasiaka. Ich zebranie w kolekcję zajęło sporo czasu, a efektem tego jest ta wystawa.
Zebranie trwało tych przedmiotów około 30-40 lat. Natomiast trwa nadal jeszcze dodatkowe. Cały czas zbieram i cały czas tam mam to po prostu u siebie i nie umiem się tego pozbyć.
Kolekcjonować można wiele ciekawych rzeczy. Dlaczego akurat pan zdecydował się na zegary, lampy naftowe?
A to były przypadki. Zacząłem od militariów, a skończyłem na tym, co tutaj widzimy. Brązy z racji zawodu, ponieważ skończyłem szkołę mechaniczną, jestem metalurgiem, że tak powiem, to brązy. Natomiast lampy, miałem serdecznego przyjaciela, który był dyrektorem skansenu w Bóbrce i swego czasu, kiedy miałem sklep w Milanówku, prosił, żebym do jego skansenu starał się o jakieś piękne lampy. No i starałem się, a przy okazji sobie też zostawiałem niektóre i stąd lampy. A co? No reszta tak dodatek, żeby nie było monotonii, że tylko brąz i lampa, no to jeszcze tam jakieś, a to jakiś obrazek, a to jakieś tam drobiazgi inne.
Eksponaty pochodzą głównie z Francji i Niemiec. Datowane są na XIX wiek. Upływ czasu sprawia, że muszą być poddawane renowacji. A tym zajmuje się sam właściciel kolekcji.
Trochę umiem to naprawiać i odświeżać i kupuję uszkodzone, jakieś najczęściej uszkodzone, bo są wtedy dużo tańsze i naprawiam, dodaję, jak coś brakuje, dorabiam i są takie, jakie teraz są.
Są pięknie odrestaurowane, więc taka szacowana wartość eksponatów poszczególnych.
O, nie umiem powiedzieć, każdy ma inną wartość. Poza tym jeszcze dochodzi wartość sentymentalna, która jest której się nie da wycenić jakimiś tam pieniędzmi, więc trudno jest powiedzieć. Nie odpowiem na to pytanie, bo nie wiem sam.
Jednym z najciekawszych eksponatów na wystawie jest zabytkowa szafa grająca na żetony, z której mimo upływu lat wybrzmiewają piękne melodie.
Polifon z końca XIX wieku, robiony w Szwajcarii. Niestety mam tylko jedną płytę.
Bo czasami są, mam jeszcze oprócz niej trzy tego typu polifony, z tym, że leżące, no i tam mam bardzo dużo płyt. Najciężej jednak zdobyć płyty, to jest bardzo takie skomplikowane urządzenie, które ma tam takie specjalne ząbki zahaczające o grzebień i wtedy wychodzi melodia. No ktoś musiał mieć niesamowitą głowę do zrobienia tego i musiał mieć doskonały słuch, żeby to grało właściwą melodię. Te wszystkie urządzenia tego typu to są 890, 905. No. Później już weszły patefony, które były na te płyty bakielitowe.
A jak pan przypuszcza, jakie było jej pierwotne przeznaczenie? Gdzie ona się mogła znajdować?
No, <clears throat> jeśli urządzenie jest na żetony, no to wiadomo, że gdzieś w jakimś publicznym miejscu, czyli jakiejś kawiarni, restauracji.
Wystawę XIX-wiecznych antyków można podziwiać w Miejskim Ośrodku Kultury w Piastowie do końca sierpnia.